Tradycyjnie w pierwszą niedzielę sierpnia i jak zwykle trasami wiodącymi przez trzy gminy powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego, to jest gmin Drawsko, Krzyż Wielkopolski i Wieleń, odbył się trzydziesty szósty półmaraton notecki imieniem Józefa Nojiego Wieleń Kamex dwa tysiące piętnaście. Tym razem dystans około dwudziestu jeden kilometrów przebiegło ponad stu czterdziestu zawodników. W stawce byli biegacze, rolkarze i kijkarze. Rywalizację sportową poprzedziło oficjalne otwarcie biegu przed obeliskiem imieniem Józefa Nojiego w Pęckowie. Mile zapamięta ten czas pan Henryk Dietfeld z Wielenia, który za swoją działalność społeczną został wyróżniony odznaką honorową województwa wielkopolskiego. Nagrodę wręczył mu Krzysztof Paszyk, przewodniczący Sejmiku Województwa Wielkopolskiego. Pan Henryk jest zasłużonym działaczem ludowych zespołów sportowych i wieloletnim współorganizatorem biegu imieniem Józefa Nojiego.
Jest to dla mnie wielkie zaskoczenie, bo nie spodziewałem się tego. No nie wiem, czy zasłużyłem, bo po prostu to taka jest normalka. Po prostu tam, gdzie coś można działać, kiedy można coś zrobić, to jest po prostu taki obowiązek każdego, każdego z nas.
Otwarcia biegu dokonała burmistrz Elżbieta Rybarczyk, która w szczególny sposób zwróciła się do członków Wieleńskiego Stowarzyszenia Sportowego imieniem Józefa Nojiego w Wieleniu.
Józef Noji doczekał się wielkiego wydarzenia, które przez lata organizowane jest, myślę, że naprawdę przez długodystansowców, przez ludzi, którzy pamiętają i którzy chcą przekazywać te wspaniałe tradycje młodemu pokoleniu.
Na koniec samorządowcy, politycy i sportowcy złożyli kwiaty przy obelisku upamiętniającym postać olimpijczyka z Pęckowa. Po części oficjalnej przyszedł czas na emocje sportowe. Jako pierwsi wystartowali biegacze, po nich rolkarze i kijkarze. Trasa biegu przebiegała przez następujące miejscowości: Drawsko, Krzyż Wielkopolski, Hutę Szklaną, Herburtowo i Marianowo. Tradycyjnie meta była zlokalizowana na Stadionie Miejskim w Wieleniu, któremu również patronuje Józef Noji. Zanim na stadionie wbiegli pierwsi sportowcy, to kibice mogli obejrzeć występy lokalnych zespołów oraz wystawy pamiątek po Józefie Nojim, między innymi z prywatnych zbiorów pana Stanisława Wielebskiego z rodziną. Kibice z dużym napięciem wyczekiwali zawodników. Jako pierwsi na stadionie pojawili się rolkarze. W tej rywalizacji wygrał Mirosław Pawelec z Gdańska. Kilka minut po nich linię mety przekroczyli biegacze. Jako pierwszy przebiegł ją Ukrainiec Mikoł Jakimczuk. Kolejną wygraną w Wieleniu przypieczętował rekordem trasy, czyli wynikiem minuta zero pięć i pięćdziesiąt siedem setnych sekundy. Zaraz po nim na metę wbiegło trzech jego kolegów z reprezentacji. Wśród kobiet również nie było zaskoczenia. Wygrała ubiegłoroczna triumfatorka Białorusinka Irena Somołowa.
Jest to jeden z najliczniejszych biegów. Najliczniejszy tutaj wspominano, że był bieg z udziałem dwustu czterdziestu jeden zawodników, a ten jest, jak tak pamiętam, to jest albo drugi, albo trzeci w kolejności, jeżeli chodzi o liczbę zawodników. Co nas cieszy również to, że wystartowało więcej zawodników na kijkach. Skróciliśmy trasę, z tego wynika, że kijkarze uważają, że trasa musi być krótsza, spełnili się marzenia i potwierdziło się, że wystartowało więcej zawodników na kijkach.
Szczegółowe wyniki półmaratonu noteckiego można obejrzeć na stronie w w w kropka wieleń kropka p l.